Hejka słodziaki, zapraszam Was na ogromny haul z blindboxami. Jestem tutaj oczywiście z moją Fabusią i dzisiaj pierwszy raz testuję mikrofon. Jestem trochę krzywo, bo mam taką bardzo leciutką bluzkę i on jest ciężki, więc to tak wygląda, ale mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. No, więc ja się cieszę bardzo, że właśnie jesteście tutaj ze mną i już się zabieramy za te piękne blindboxy. Zrobimy taką wersję A S M R. Co wy na to? Nie no, normalny filmik, ale po prostu się cieszę z tego mikrofonu. <laughs> Dobra, lecimy z tym. Mamy, uwaga, uwaga, chyba trzy aż pudełka Nomi. To jest y, ta seria, czekajcie, wyciągnę jeszcze trzeci. Trzy pudełeczka Nomi, jest to ta seria owocowa. One są naprawdę prze, przepiękne i będziemy je oczywiście otwierać na moim TikToku. I już Wam pokazuję. Takie mamy opcje. I oczywiście mamy też Secret. I oczywiście Nomi zmieniają się oczka. No są po prostu prze, prze słodkie. I tak się prezentuje właśnie opakowanie. No więc już się nie mogę doczekać na te Nomi oczywiście. One są przepiękne. Dalej lecimy z Dimoo. Niektóre rzeczy już Wam pokazywałam, ale niektóre nie, dlatego chcę tak już wszystko podsumować. Mamy dwa pudełeczka. Jedno już otwierałam i w środku trafiliśmy właśnie tego. Zobaczcie sobie ostatni filmik, bo tam Wam pokazywałam, jak on wygląda. Dobra, <laughs> koniec tego. Mamy dwa pudełeczka Lilas, dwa? Trzy, przepraszam, widzicie? Mamy trzy pudełeczka Lilas Lucky Cat. Te dwa są nieotwarte, tego jednego otwierałam dzisiaj na live'ie na TikToku. Zapraszam Was też tam, na TikToczka. Są w ogóle tutaj e, dwa blind boxy, których zapomniałam Wam pokazać na TikToku, bo na TikToku jest już filmik. Ale takie mamy w środku słodziaki. Ja kiedyś już miałam te blind boxy i wylosowałam czarnego, ale pokażę Wam. Dosłownie chciałam dokładnie tego, co nie? I powiedziałam na TikToku, że na TikToku na live'ie, że chcę tego i wylosował się. Jest to taki szary w paseczki. W paseczki? Sandy, szary w takie łatki. Szare łatki. No jest po prostu przepiękny. I te oczka oczywiście tak, widzicie, obserwują Was. No słodziak, totalny słodziak. To futerko jest przepiękne. Deja vu, na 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 na, fire, fire. O. I karta prezentuje się w ten sposób.
A, i te lilaski pachną taką, no takim czymś słodkim. <laughs> Takim czymś słodkim pachną, no. Z takich nowości to mamy jeszcze Baby Three, które można włożyć na szyję i przyczepić do swojego telefonu. To jest nowość. Oczywiście oryginalne i takie mamy opcje. Widzicie to dobrze w ogóle? Widzicie to bardzo dobrze. Jestem bardzo dumna z tej kamerki, cieszę się, że ją mam. Oczywiście Hachi Pupu, które Wam już pokazywałam. Też oryginalne z Pop Martu, takie włochacze i to już są figureczki, ale tak jak mówię, włochate. Tego słodziaka też Wam pokazywałam, jest to z Pop Martu oczywiście i to jest Skull Panda. Takie mamy opcje i ja jedną Skull Pandę już mam. No i uwaga, gwóźdź programu. Całe pudełko Labubu. To jest Labubu Have a Seat. Takie mamy opcje. Have a Seat dawno nie otwieraliśmy, więc uznałam, że to będzie dobry moment. Jest jeszcze ta folia i tutaj mamy w środku cztery pudełka. Nie sześć, a cztery, bo wzięłam cztery, więc dobra. Mam nadzieję, że wszystko Wam się podobało i będziecie ze mną otwierać na TikToku. Chciałabym tutaj też zrobić takie e, wielkie otwieranie, ale dziękuję Wam bardzo, życzę Wam miłego dnia.